Cześć wszystkim. E, witam się z Was, e, z Wami z łazienki, e, ponieważ mam dzisiaj troszeczkę później do pracy, więc miałam chwilę trochę, żeby się na spokojnie ogarnąć, e, zjeść sobie śniadanie. E, a teraz e, właśnie będę się zbierała do pracy. Zobaczymy, co robi mój pies. A zobaczcie, jakie mam widoczki za oknem. Normalnie moi, moi znajomi przyszli, to stwierdzili, że mam obraz. Obraz w łazience. E, dobrze, teraz lecimy zobaczyć, co robi mój pies. Fuerti, co robisz? Śpiochasz sobie, tak? To jest właśnie Beagle. Kupiliśmy jej taki kojec z firmy Hunter. Tylko po praniu miał taką naszywkę tutaj. Tylko po praniu się wymyła. Co powiesz, biglu ty? No i tak wygląda życie bigla. Można spać i spać, prawda? Mm, Beagle. Bigle to są kochane pieski. Tak, mój psy. Mm. Ale śpioch. Nie obudzimy go. Nie obudzimy tego śpiocha w ogóle. Mm, to jest śpioszyk domowy. A, taki to jest śpioch. Ale nie dajcie się zwieść. One tylko tak wyglądają. Jednak swoje potrafią spsocić. Prawda, Ferdek? My mówimy na nią Ferdek teraz. No, także taki poranek. Beagle sobie chrapie w pięknym kojcu, a ja się zbieram do pracy. Aż by się chciało siąść na tej kanapie i nic nie robić, ale niestety trzeba jechać do pracy. I cóż, powiem jeszcze parę słów do lustra. Mm. Także co, jadę do pracy, a mój pies sobie będzie spał. Pa!